Witam, z nami Bartosz Jakubowski, zeszłoroczny mistrz Polski w grze komputerowej FIFA 12.
Zgadza się.
Pseudonim?
BJ.
Bejat. Przez 2T.
Przez 2T na końcu.
Bartek pochodzi z Łodzi. Jesteśmy na turnieju ProGaming CUP FIFA 13 we Włocławku. Dlaczego tu przyjechałeś?
To taka propozycja wyszła od Grześka Lewandowskiego, który tutaj adminuje ten turniej. Powiedział, że szykuje naprawdę ciekawy turniej we Włocławku, że będą ciekawe nagrody, zaprosił wielu znanych graczy. No, skusiłem się na tą propozycję.
Przeszedłeś już kolejne rozgrywki, jesteś w następnych, w fazie pucharowej.
Jestem teraz w fazie pucharowej, zgadza się przecież.
Jak oceniasz swój start dotychczasowy i jak planujesz zakończyć ten turniej?
To znaczy, no nie ukrywam, że miejsce na podium jakiekolwiek by już mnie zadowalało. A jeśli chodzi o fazę grupową, którą dopiero przybyłem, no to zająłem w niej drugie miejsce, bo przegrałem z Michałem Rynio, który za chwilę będzie miał tutaj wywiad, bilansem bramkowym. No, natomiast potraktowałem to raczej jako formę rozgrzewki przed prawdziwymi zmaganiami w fazie pucharowej, gdzie już zmierzę się no, z czołówką polskiej sceny FIFA.
Jasne. Jak to jest być takim graczem wirtualnym? No, czy wygrywając, no chociażby tak jak w zeszłym roku zostałeś tym mistrzem Polski, to czujesz się tak trochę, no tak powiem, nazwisko nasze, takim Lewandowskim internetu?
<laughs> No, ciekawe określenie. Na pewno lubię się czasem pochwalić przed znajomymi, że mam takie hobby, bo inaczej tego nie traktuję. Po prostu takie hobby, FIFA to jest moje hobby, dzięki któremu mogę poznać ciekawych ludzi, pozwiedzać trochę Polskę, bo przecież turnieje są organizowane w różnych miastach. No i przy okazji zarobić fajne kieszonkowe, no, które nie ukrywam, że jeśli jest się już na tym wyższym poziomie, no to w skali roku jest no, niemałe.
Jasne. Użyłeś określenia zarobić fajne kieszonkowe, czyli musiałeś się z czymś takim już spotkać, więc masz za sobą już pewne sukcesy, nie tylko to, albo to, że zostałeś mistrzem Polski w FIFA 2000.
To się wiązało oczywiście z sukcesem materialnym. Za Mistrzostwo Polski FIFA 12 otrzymałem 4000 zł.
Super, ale chodzi mi o to, że to Mistrzostwo Polski nie spadło z nieba, nie wzięło się tak od tego, tylko musiałeś na to zapracować. Jakimi innymi sukcesami na tym polu gry komputerowej w piłkę nożną możesz się pochwalić?
To znaczy byłem na przykład na eliminacjach do Mistrzostw Świata WCG 2012, gdzie przegrałem w finale z Bartasem, który później jak pojechał na finały został wicemistrzem świata, także myślę, że porażka z przyszłym wicemistrzem świata chluby mi nie ujmuje. Dodatkowo w tym roku zostałem, no nie udało mi się obronić tytułu, ale zostałem brązowym medalistą Mistrzostw Polski FIFA 13.
Także no, są jeszcze kilka mniejszych sukcesów, no z każdym miesiącem mi przybywa ich. I tych internetowych, i tych, które zdobywam na zmaganiach offline.
Wydaje mi się, że tak jak mamy FIFA, grę komputerową, która wzorowana jest na tej realnej, rzeczywistej, nie wiem, sile czy strukturze piłkarskiej, to jednak chyba w grze komputerowej jest dużo, dużo większa rywalizacja, bo tak jak w FIFA mamy ileś tych drużyn, które no, biorą udział w tych rozgrywkach, to tutaj jest raczej niezliczona rzesza miłośników gier komputerowych i ta rywalizacja jest większa, czy ta konkurencja jest większa.
Mhm. Zgadza się.
I w jaki sposób wy w tym waszym środowisku piłki internetowej czy piłki wirtualnej po prostu konfrontujecie swoje zdolności? Czy to są tylko turnieje, czy to jest też jakaś takie rozgrywki właśnie poprzez internet na co dzień, czy jakieś takie treningi?
Znaczy, często trenujemy ze sobą, rozmawiamy przez różne komunikatory internetowe, spotykamy się w grze, no i staramy się szlifować nasze umiejętności. Natomiast no, czołówka jest, można powiedzieć, bardzo szeroka, ponieważ jak już się wejdzie na ten pewien poziom umiejętności w FIFA, to można wygrać z każdym. Tak można to ująć, jeśli dopiszę troszkę szczęścia. No.
Okej. I zanim zadam ostatnie pytanie, zadam takie pytanie, które nurtuje mnie od jakiegoś czasu i zastanawiałem się, kiedy je zadam i akurat padło na ciebie. Bo robiłem rekonesans i nie znalazłem, ale wiem, że każde środowisko ma swoje podśrodowisko i mam takie pytanie, czy w środowisku gier komputerowych, piłkarskich na przykład, jest bukmacherka?
Nie mamy właściwie czegoś takiego. Natomiast na portalu BetSafe jest organizowany taki konkurs cotygodniowy, to powiem tak w ramach ciekawostki, gdzie jeden z pracowników tego portalu bukmacherskiego zaprasza jednego z graczy FIFA, można się tam zgłosić i wtedy można obstawiać ten mecz, ten jeden wyjątkowy mecz, znaczy no, za normalne pieniądze, ale nie ma jakiejś takiej bukmacherki na co dzień na każde spotkanie.
Takiej podziemnej, tam gdzieś z nikami w internecie?
Nie, nie stawiamy. No może o piwko czasem.
Aha, okej.
<laughs>
Aha. No i takie pytanie, jak się czujesz we Włocławku?
Podoba mi się, natomiast jestem dzisiaj troszeczkę zmęczony, ponieważ miałem pociąg do Włocławka o 5 nad ranem i spałem właściwie tylko 2 godziny, bo jeszcze wieczorem miałem koncert. Taka ciekawostka, że jestem wokalistą w zespole hard rockowym, także łączę różne pasje, nie realizuję się.
Aha.
Jestem trochę zmęczony, ale ogólnie samo poczucie dopisuje, humor dopisuje.
No ale idziemy po mistrza, tak?
Idziemy po mistrza, pewnie.
Dziękuję bardzo i życzę mistrza.
Dzięki. Dzięki.